Chcesz dobrze zarządzać i optymalizować zużycie energii w firmie? Mierzenie i zapisywanie historii zużycia prądu to zdecydowanie za mało, aby efektywnie zarządzać przepływem energii i generować znaczące oszczędności. Jeżeli korzystasz ze źródeł energii odnawialnej, staje się to jeszcze trudniejsze. W optymalnym zarządzaniu decydującą rolę odgrywa umiejętność przewidywania. Nasz cyfrowy model procesu produkcji przewiduje wahania i zmiany obciążeń urządzeń, pomagając dostosować plan pracy pod kątem znacznego zmniejszenia zużycia prądu oraz unikania nagłych pików zapotrzebowania na moc. Często dzięki samej zmianie planu i organizacji pracy osiągniesz duże oszczędności, nie wymagające żadnych inwestycji. Optymalne planowanie i umiejętne wykorzystanie dostępnych zasobów sprawi, że cały Twój proces będzie zużywał mniej energii. Chcesz się przekonać, jak nasze rozwiązanie działa w praktyce? Zamów u nas bezpłatną konsultację.